Zapraszam serdecznie. Proszę, ja tam pozamykam. Proszę sobie oglądać samochód. A miałem takie wrażenie, że udało mi się go lepiej trochę osuszyć, bo dopiero co prosto z myjni. No ale wyszło jak wyszło, na szczęście można sobie i tak lakier ocenić. No tak jak było to w ogłoszeniu, to jest Renault Megane, trzecia generacja, jeden sześć benzyna, jeżdżąca bardzo ładnie. Proszę sobie oglądać, zaglądać i zobaczyć cały samochód, jak on wygląda. To jest dwa tysiące trzynasty rok. Samochód ma sto sześćdziesiąt niecałe tysięcy przebiegu. Rzeczywiście ten przebieg jest potwierdzony wszystkimi dokumentami i, papier- i papierami.
No nawet sto pięćdziesiąt cztery.
Jak jeżeli chodzi o ilość miejsca w środku?
W porządku. Ja raczej nie będę nim jeździł, tylko żona, ale dla mnie to byłby mały.
No to jest taki typowy kompakt, prawda? Fajne jest to oczywiście w nim, że jest pięciodrzwiowy, co jest bardzo istotne, bo jednak pięciodrzwiowe nadwozie jest bardziej funkcjonalne. Jak pozycja za kierownicą?
Wygodna, tylko trochę mało miejsca na łokcie.
<laughs> Okej.
Pod maskę bym chciał zajrzeć i pewnie bym chciał jeszcze podwozie zobaczyć w nim.
To najpierw zajrzyjmy pod maskę, dobrze?
Aha.
To będzie szybciej, sprawniej i wygodniej. Będę mógł opowiedzieć o tym, co naprawiłem. Silnik miał jeden problem, był wyciek spod dekla odmy, natomiast to oczywiście wszystko rozebrałem, zrobiłem, ale w pełni świadomie nigdy nie myję komory silnika, żeby każdy mógł sobie zobaczyć dokładnie ten silnik, jak on wygląda, a nie, że będzie pięknie tu błyszczący, a później nagłe zaskoczenie, że coś miałoby być nie tak.
Kojarzę, że z tymi silnikami jakieś były problemy z cewkami.
Nie ma tutaj żadnych problemów, nic nie zgłasza ten silnik problemów. Samochód był serwisowany przez poprzednią właścicielkę. Na bieżąco wszystko było robione, rzeczywiście nawet jest i książka cała serwisowa, jest wszystkie dokumentacje do tego. Jeździ prawidłowo, jeździ bardzo ładnie, czy na zimnym, czy na ciepłym. Więc tutaj ten problem w ogóle nigdy nie występuje. Naprawdę spokojnie można jeździć i wszystko działa prawidłowo.
Mhm. To może zajrzymy pod spód.
Dobra, dobra, to ja zamykam tylko maskę. Samochód od dołu w super stanie, bez żadnej korozji, co oczywiście zaprezentuję. Ten cały olej tu rozprowadzony to jest właśnie pochodna tego wycieku, który był. Nadwoziowo też i wszystkie osłony są zamocowane, bo to był jakiś tam wątpliwy temat, który musiałem zrobić i zostało to zrobione. Też jest tak, że najczęściej korozja przewodów czy jakichś uchwytów to jest tylna część, bo ona najwięcej zbiera brudu, a tutaj wszystko jest w ładnym stanie, ale tu widać fragmenty jasnego przewodu, że to nie jest skorodowane.
Nie, wygląda wszystko tutaj w miarę dobrze, więc będzie chyba trzeba się jeszcze przejechać.
A czemu nie zabrał pan małżonki? To ma być niespodzianka dla niej, czy, czy jak?
Nie, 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 nie. Wie, co chcę kupić i wysłałem je jako bardziej znającego się.
Aha, scedowała na pana jakby, tak?
Dokładnie.
Czyli co, w dół auto?
Tak, proszę.
Myślę, że panu spodoba się samochód.
Przemek pozwala klientowi nacieszyć się jazdą.
To jest bardzo przyjemne, że samochód naprawdę precyzyjnie się prowadzi i takie szybkie ruchy na kierownicy nie powodują, że coś niebezpiecznego dzieje się z autem, że nie wiem, że mamy poczucie, że tracimy kontrolę, że gdzieś jest jakiś luz, na jakiejś tulei pływa.
Nie, to jest w porządku.
To jest naprawdę oszczędny też silnik, bo co jest istotne, to nie jest samochód, który ma jakieś wybitne spalania.
No to ma być samochód przede wszystkim do miasta, a raczej nie na wyjazdy.
Ale mimo wszystko, jakby zdarzyło się kiedyś wyskoczyć na trasę, to to jest przyjemne, że jest sześciobiegowa skrzynia, co też jest ważne, zwłaszcza przy większych prędkościach, jednak szóstka jest ciszej, no i ekonomia jazdy wtedy się robi. Jest klimatyzacja sprawna, wymieniałem czujnik ciśnienia układu klimatyzacji i ruszyła ostrzała. Jest po pełnym serwisie, nabita, myślę, że żona doceni. Żona jest fanką klimatyzacji, czy raczej nie?
Tak, ale nigdy nie możemy się zgodzić co do temperatury. Zawsze jest rozbieżność o co najmniej stopień.
To na szczęście są dwie strefy klimatyzacji, to jakoś tu musicie wypracować kompromis.
No i
Jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą?
w porządku. No to już jak wcześniej siadałem, było w porządku.
No, zaraz się skończy tym, że pan przejmie auto od żony i tyle.
Nie, dla mnie jest trochę za mało.
I żona ma sterowanie w kierownicy. Jest radio, jest jeszcze na płytę, radio gra. Jest U S B, jest Bluetooth, tak jak tu jest napisane, czyli też mamy zestaw głośnomówiący od razu wbudowany. Proszę sobie nawet z tej prędkości tutaj przyspieszyć po prostu, no to sam pan odczuje, że, że dynamika jest. Jak na miasto? Świat i ludzie, prawda?
Może być.
Miejsko wystarczy. Wydaje mi się, że pan jest zadowolony z jazdy próbnej, więc przejdźmy do rozmowy o pieniądzach. Czy pan jest zainteresowany zakupem tego auta, czy, czy jeszcze się pan waha, czy ma pan jakąś propozycję swoją?
Yy, jestem, ale musimy o cenie porozmawiać jeszcze. Bo cenę widziałem.
Tak. Jakoś zawsze właśnie to się sprowadza do rozmowy o cenie. No ale zamieniam się w słuch.
No ja proponuję dwadzieścia dwa.
Powiem tak, dwadzieścia dwa to może byłaby dobra oferta, gdyby ten samochód nie był w stu procentach naprawiony, zrobiony ze świeżą klimatyzacją i z tak bardzo niskim przebiegiem. Więc jak ja wystawiam go za dwadzieścia sześć, to raczej bym myślał, żebyśmy mogli porozmawiać o dwadzieścia pięć pięćset.
A co pan powie na dwadzieścia trzy?
Powiem, że <laughs> nie mogę się na to zgodzić. Myślę, że jakbyśmy zatrzymali się równo na dwadzieścia pięć tysięcy, to to by była bardzo fajna cena i dla pana, i na pewno żona też byłaby zadowolona.
Ale powiem tak, w połowie jest dwadzieścia cztery. A nie sądzę, że pan przy dwadzieścia cztery był stratny na tym biznesie.
Dobrze, może czasami tak trzeba to zrobić. Niech będzie te dwadzieścia cztery.